W Koninie skończył się drugi w tym sezonie Puchar Polski Juniorów w szabli. Do udanych zaliczy ten turniej reprezentująca Z K S Sosnowiec Julia Cieślar, która w półfinale pokonała Darię Skonieczną U K S Szabla Ząbki piętnaście czternaście. Drugi półfinał to pojedynek Karoliny Hoffman T M S Zagłębie Sosnowiec i Klaudii Malgrem K S Karabela, wygrany przez Malgrem piętnaście dwanaście. Finał wygrywa Julia Cieślar piętnaście osiem.
Przez grupy przeszłam całkiem łatwo. Wygrałam wszystkie walki, straciłam tylko sześć punktów. Rozstawiłam się druga i tak doszłam do finału, w którym wygrałam. Pozdrawiam Daszę i Olafa.
Zatem złoto w drugim Pucharze Polski Juniorów w szabli z cyklu K G H M Tour dla Julii Cieślar, Zagłębiowski Klub Szermierczy. Srebro odbiera Julia Malgrem, K S Karabela. Brązowe medale dla Karoliny Hoffman, T M S Zagłębie Sosnowiec i Darii Skoniecznej, U K S Szabla Ząbki. Wśród panów triumfuje Marcel Broniszewski, M U K S Wiktor Warszawa, który w pierwszym półfinale pokonuje Krzysztofa Kajocha, A Z S A W F Katowice piętnaście osiem. Drugi półfinał to pojedynek między Jakubem Dzierniejko, U K S trzynaście Białystok i Maksymilianem Broszem, Zagłębiowski Klub Szermierczy, wygrywa Dzierniejko piętnaście czternaście. Finał piętnaście dwanaście wygrywa Marcel Broniszewski, zdobywając tym samym złoto drugiego Pucharu Polski Juniorów w szabli z cyklu K G H M Tour.
Dzisiaj odbył się drugi Puchar Polski Juniorów w Koninie. Po grupach poszło mi całkiem dobrze, zająłem drugie miejsce w rozstawieniu grupowym. Później pierwsze walki były całkiem dobre. Pierwszą walkę wygrałem piętnaście dwa, drugą walkę trochę się męczyłem, skończyłem piętnaście dwanaście. Potem miałem walkę z Benkiem, moim kolegą z kadry. Dużo razy walczyłem, skończyła się walka piętnaście dziewięć chyba. Później półfinał z kolejnym z kolegą z kadry, Krzysztofem Kajorem. Walka skończyła się też jakoś tak piętnaście osiem, piętnaście dziewięć. I w finale była to najcięższa walka. Skończyło się chyba piętnaście jedenaście. Było bardzo ciężko, miałem problemy, ale na szczęście udało mi się wygrać. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować trenerom, pozdrowić cały klub Mux Wiktor i trenera Adama Kwasa.
Srebro odbiera Jakub Dzierniejko, U K S trzynaście Białystok, brązowe medale dla Maksymiliana Brosza, Zagłębiowski Klub Szermierczy i Krzysztofa Kajora, A Z S A W F Katowice. Pozdrawiamy z Konina.